Siema wszystkim. Słuchajcie, jestem bodajże chyba w trzecim tygodniu redukcji. Chciałem Wam pokazać generalnie, jak to będzie progresywnie szło, jeżeli chodzi o redukcję na centymetrze kraweckim. Mam tutaj ze sobą centymetr krawecki i co? No i zrobimy szybkie pomiary. Będziecie mieli wgląd później do tego, jak to wszystko wygląda, jak to będzie szło z biegiem czasu, z biegiem tygodni. Dobra, co najpierw zaczynamy? Pas. Lecimy pas. Pas do wysokości pępka zawsze mierzę, żeby było adekwatnie zawsze równo. Widać 91. To jest pas. Co teraz? Zrobimy biceps. O, ty kurwa. Biceps robimy. Muszę zobaczyć, żeby nie było. Jest równa blaszka. Jest naciągnięty. Jest. Widać? 50. Co teraz? Kopyta. Kopyt nie mam jakiś tam za dobrych, szczerze mówiąc, to jest moja najgorsza partia, nad którą cały czas pracuję. Kurwa, dobra, zrobimy to szybko. Lewa, prawa, obojętnie. Dobra, noga wygląda tak. Nie wiem, czy nic nie widać. Od blaszki. W nodze jest 69. Nie jest to za dużo. No cały czas nad tym pracuję. Jak wyglądam, szybko Wam się pokażę. Wprawdzie nie widać łydek, ale tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Biceps najszerszy. Klatka bokiem. Triceps. Co? Brzuch.
Tyłem jeszcze zobaczcie, ja tego nie będę za bardzo widział. Najszerszy. I biceps tyłem. Tak to wszystko wygląda. No i tyle. Słuchajcie, jeżeli chcecie, podobają Wam się moje filmiki, Wam, także piszcie w komentarzach, zostawiajcie subskrypcje, komentujcie, ja będę odpowiadał, tylko bez głupich komentarzy, bo będę wypierdalał i tyle. Nara.